Szanowni Państwo, dzisiaj w studiu Prowokatora mamy zaszczyt gościć jedną z członkiń Stowarzyszenia Mieszkańcy dla Katowic, Grażynę Szczurkowską, współprzewodniczącą.
Współprzewodniczącą.
Proszę Państwa, no, Mieszkańcy dla Katowic to jest taka grupa aktywistów miejskich, która już od wielu, wielu lat zapisała się w działaniach naszych miejskich. A z jakim problemem dzisiaj się boryka stowarzyszenie?
Oj, z kilkoma, ale dzisiaj to, o czym chciałabym wspomnieć, to są drzewa pomnikowe w Lasach Murckowskich, a konkretnie obywatelska uchwała, która teraz na sesji i na komisji w lutym ma być procedowana.
Ta uchwała, którą złożono w 2022 roku?
Nie, znaczy w zasadzie
To może od początku.
od początku to wygląda to tak, że już kilka lat społecznicy walczą o lasy murckowskie i drzewa pomnikowe, dlatego że nigdy w życiu przedtem, przed tymi ostatnimi czasami, nie wycinano tych matuzalemów, tych wielkich, potężnych drzew.
Buków, grabów, kasztanowców, dębów.
Tak, tak, tak. To była świętość dla wszystkich nadleśniczych. Przyszły nowe poprzednie czasy i zaczęto ciąć, co się tylko dało. No i na tych wielkich, potężnych drzewach pojawiły się znamienne kropki przeznaczające je do wycinki.
Kolor pomarańczowy.
Pomarańczowy i coraz więcej ich było na tych dużych drzewach. Zaczęła się walka, zaczęły to duchy lasów z Mysłowic. Myśmy się przyłączyli później. To były różne koleje losu, długa sprawa, długa walka, ale zakończyło się bardzo pozytywnie i nawet się nie spodziewaliśmy, że tak może być, zupełnie przypadkiem, że w tym miejscu ustanowiono rezerwat, już drugi w Lasach Murckowskich.
Ale na całym tym obszarze?
Na całym tym małym obszarze koło Mysłowic, czyli na tym obszarze, o który wtedy walczyły duchy lasu. W stosunku do całych lasów murckowskich to jest maleńki wycinek.
Tak. No właśnie.
No i jeżeli się udało, zanim już nawet ten rezerwat został uchwalony, ale wiedzieliśmy już, że będzie tak, my pomyśleliśmy, że przecież tu jest jeszcze mnóstwo terenów takich, gdzie ludzie spacerują, jeżdżą na rowerach, podziwiają te wspaniałe drzewa, a tam się pojawiają po kolei znowu kropki na tych wielkich drzewach do wycięcia.
Bo musimy sobie powiedzieć, że dzielnica Murcki to jest taka wyspa miejska pośród starych lasów, które dawniej należały do Puszczy Pszczyńskiej i tam arystokracja niemiecka sobie polowała.
Dokładnie. No, Murcki kiedyś były osobną gminą, przyłączone były już w tych nowych czasach, tak, do Katowic.
W 75., całkiem niedawno.
Oni się tak trochę czują, nawet jak mówią, że jadą do miasta, to jadą do Katowic. Więc rzeczywiście są specyficzną dzielnicą. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten nasz pomysł z uchwałą, wymyśliliśmy, że Warto by było te drzewa ochronić, robiąc je drzewami pomnikowymi.
No właśnie, bo jakie warunki musi spełnić drzewo, żeby je oznaczyć pomnikiem?
Różnie w zależności od gatunku. W przypadku tych, których jest tam najwięcej, to są buki, potem dęby, no to musi mieć minimum 300 centymetrów obwodu na wysokości pierśnicy.
Tak. Na wysokości piersi.
Może być każde drzewo przeznaczone, nawet zmurszałe i już umarłe. No ale my wybieraliśmy oczywiście takie drzewa, które jeszcze są w dobrej, dobrej kondycji. Kilka tygodni trwało to mierzenie, to było bardzo, bardzo skomplikowane, długotrwałe i tak dalej. Przygotowaliśmy wszystkie te materiały i mieliśmy...
W ile osób to robiliście? Jaka to była ekipa?
To niewiele osób, były 3 czy 4 osoby z naszego stowarzyszenia i kilku chłopaków, przede wszystkim oni, jeden od nas był, który do nich dołączył, ci, którzy mierzyli to w terenie, a potem opracowywaliśmy, pomagał nam doktor Paruzel swoją fachową wiedzą.
Ale z 2-3 tygodnie. Mhm. No tak, no to profesjonalna pomoc.
No i zostało to wszystko pięknie przygotowane, ale mieliśmy z poprzednich uchwał obywatelskich taką smutną świadomość, że jeżeli będzie chciał urząd nam stawiać po drodze barierki i przeszkody, no to będziemy mieć trudno, bo w uchwałach obywatelskich każdy jakiś wymieniony przecinek nie tak postawiony, to trzeba zabrać to wszystkie zabawki, poprawić na nowo, złożyć i na nowo zbierać te minimum 300 podpisów.
Znam. No właśnie.
A jeżeli chodzi o radnych, oni mogą sobie taką uchwałę złożyć i każdy jakiś tam podmiana dokumentów czy poprawka nie wymaga tych zbierania podpisów, bo oni nie muszą.
Wystarczy 3 radnych, prawda?
No.
Chyba.
I spotkaliśmy się z radnymi Koalicji Obywatelskiej, oni bardzo chętnie przyłączyli się i firmowali swoją twarzą. Oni składali jako projekt 2 lata temu, szumnie na rynku w Katowicach, to było końcówka kwietnia, z przemowami, z prasą i tak dalej.
Mhm. To może w tym momencie Państwu puścimy fragment tej konferencji.
A no właśnie, bo przecież został nagrany filmik.
To proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na dzisiejszej konferencji prasowej. Konferencji, którą zwołaliśmy wspólnie jako radni Koalicji Obywatelskiej w Katowicach wespół z mieszkańcami, aktywistami, przedstawicielami Stowarzyszenia Mieszkańcy dla Katowic. Zaprosiliśmy państwa, ponieważ składamy, czy złożyliśmy przed chwilą rzecz bez precedensu, uchwałę, projekt uchwały o ustanowieniu ponad 200 pomników przyrody w Katowicach. To jest jeden z największych programów ochrony przyrody w ostatnich latach, jaki się pojawia. Dzięki tytanicznej pracy aktywistów, społeczników, przyrodników w ten sposób będziemy mogli objąć ochroną Cenny, wyjątkowy, unikatowy las w Murckach. Bowiem mamy na terenie naszego miasta naprawdę wielki przyrodniczy skarb.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten cudowny, piękny, wiosenny dzień. Prawie jakbyśmy zamówili, żeby ogłosić tak dobrą nowinę, tak dobrą wiadomość dla Katowic, a przede wszystkim dla tych, którzy kochają zieleń, kochają przyrodę i kochają drzewa. To jest wydarzenie bez precedensu. Ochroną chcemy objąć 227 drzew, które mamy nadzieję staną się pomnikami przyrody w Lesie Murckowskim. Dzisiaj tutaj wszyscy jesteśmy, żeby w ramach współdziałania i współpracy przedstawić ten projekt i ochronić te wyjątkowe drzewa w Lesie Murckowskim. My doskonale wiemy, jak ważny jest las i jak ważne są drzewa dla naszego życia. Drzewa są istotne z punktu widzenia zmian klimatycznych i mówię to jako przewodniczący Komisji Klimatu. Mamy nadzieję, że ta wielka koalicja mieszkańców, społeczników, radnych i leśników doprowadzi do tego, że te 227 drzew stanie się pomnikami przyrody. Za tą wspólną inicjatywę chciałem Wam wszystkim bardzo, bardzo gorąco podziękować.
Już jesteśmy z powrotem. 227 drzew w tej uchwale zostało objętych ochroną jako pomniki.
Tak. Tak. I to było... Trochę w bólach się rodziło, bo pierwsza opinia RDOŚ-u była negatywna, tam jakieś przecinki, jakieś niedoróbki. Potem druga po poprawkach już była pozytywna. Lasy Państwowe dały negatywną wtedy odpowiedź, ale ich opinia jest tylko opinią, to nie jest właściwie główne zdanie, główna akceptacja należy do Rady Miasta i do miasta. Lasy Państwowe mogą się tylko wypowiedzieć, co sądzą, ale ich zdanie nie jest brane pod uwagę.
Rozumiem.
No, może być tak troszkę brane. W każdym razie po przejściu tych wszystkich procedur, wtedy zastępcą prezydenta od spraw zieleni był wiceprezydent Skiba z PiS-u, tak, i on dał miażdżącą krytykę tej uchwale.
Z PiS-u. No wiemy, jaki stosunek PiS miał do drzew.
Tak, w każdym razie z tą krytyką miażdżącą, z negatywną opinią lasów i z pozytywną opinią RDOŚ-u trafiła to na komisję, ta uchwała. Na komisji o dziwo pojawił się sam prezydent Krupa i zaproponował, że po co my mamy tam jakieś parę tych drzew, parę 217, 216, po co parę tych drzew mamy tutaj uchwalać pomnikowymi, jak można założyć zespół, w zespole będzie strona miejska, strona Lasów Państwowych i społeczna I wspólnie wypracuje się, jak dbać o drzewa takie o wymiarach pomnikowych w Katowicach, zarówno w terenie niezamieszkałym, jak i leśnym.
O. Tabliczkować, jak można całą jakąś. Brzmi jak świetny pomysł.
No.
Ile osób byłaś tam na tych komisjach, w tym zespole działałaś jako strona społeczna?
Tak, bo my byliśmy tak samo. Ja akurat nie byłam osobiście, zresztą to chyba było wtedy online, tak mi się wydaje, albo było hybrydowe, bo ja wiem, że ja tego odsłuchiwałam, a może, wiem, że Agnieszka na pewno Wojdowska, druga współprzewodnicząca, zabierała tam głos.
Wojdowska.
No niemniej jednak po propozycji Krupy, prezydenta Krupy, zgodziliśmy się, wiedząc, że mogą nam nie uchwalić tej uchwały, tego projektu, zgodziliśmy się na ten zespół, licząc na to, że coś to da. No niestety zespół został powołany na początku września 2022 roku, po czym od tamtej pory do dziś odbyły się 4 zebrania. W skład zespołu weszło 3 radnych.
Czyli tak co pół roku? Czy rzadziej?
No tak, jak już było bardzo dużo nacisków, to się wtedy odbywało.
Mhm.
Odbywało się to często w siedzibach, albo w lesie, albo w siedzibie Lasów Państwowych. Znaczy często mówię w sensie tych 4, że połowa to było w lasach państwowych, raz w siedzibie lasów, raz w lesie, raz było w Zakładzie Zieleni, po czym było raz niezależnie. W większości byli tam goście zapraszani z Lasów Państwowych, którzy dominowali całą dyskusję.
Bo szefem zespołu był właśnie wiceprezydent Skiba.
W ogóle tak, który w zasadzie chyba nie wiedział, po co tam jest, albo celowo. On po prostu był rzecznikiem Lasów Państwowych.
Domyślam się.
Pamiętam nawet, że na którejś z komisji, kiedy przyszliśmy już i wtedy radni też, przyszliśmy bardzo się oburzyć na pracę tego zespołu i był też właśnie wiceprezydent Skiba. W pewnym momencie bardzo naciskany powiedział, że on przyjaciół sobie dobiera sam, a Lasy Państwowe bardzo lubi.
No.
No, także, że tak.
Przynajmniej się nie kryje.
No w każdym razie zespół nie zdał zupełnie egzaminu, a myśmy wycofując tą uchwałę wspólną z Koalicją Obywatelską, czyli z Jarosławem Makowskim i z Łukaszem Borkowskim robioną, zapowiedzieli, że gdyby coś nie tak było z tym zespołem, my do tej sprawy uchwały wrócimy, że to nie jest na zawsze wycofanie.
Mhm.
No i widząc, że ten zespół tak pracuje, jak pracuje, wiosną zeszłego roku zaproponowaliśmy kolejną współpracę Jarosławowi Makowskiemu, ale on wtedy powiedział, że ma inne sprawy na głowie, no, że to może być źle widziane.
Mhm.
No to
No do Sejmu startował.
postanowiliśmy zrobić sobie sami obywatelską. Trudno, będziemy zbierać te podpisy, nawet gdyby to trzeba było kilka razy.
Tym razem poprosiliśmy o współpracę firmę Taxus Arbor, która nieodpłatnie przygotowała nam ogromne tomiszcze.
Mhm.
2 miesiące badali te nasze drzewa jeszcze raz, bardzo fachowym sprzętem, lokalizowali, żeby już do niczego się ani RDOŚ, ani nikt inny nie mógł przyczepić. 16 z tych drzew, które są w całym opracowaniu, głównie te, które są przy traktach tych leśnych, czy przy ścieżkach spacerowych, czy drogach, zostały przebadane i wyszło, że są w bardzo dobrej kondycji.
Mhm. Mhm.
Najgorszej właściwie to są 4 kasztanowce będące już na terenie samych murcek. Natomiast resztę te drzewa są trzecia, czwarta kategoria, w każdym razie.
Wiesz co, ja bym chciał coś dodać, bo umówmy się, no, zmurszałe, gnijące, butwiejące drzewo w lesie to jest coś zupełnie naturalnego i to faktycznie przy trakcie, jeżeli wieje wiatr, jeżeli jest ryzyko złamania takiego chorego drzewa, no to możemy się zabezpieczać, ale gdzieś w środku lasu, no to niech on sobie tam gnije.
No dokładnie. Zresztą to jest tak samo jak w rezerwatach. W rezerwatach nikt nie otacza opieką, nikt nie wycina huby, niczego nie rusza.
Na tym polega rezerwat.
A jeżeli ktoś tam się wedrze, idąc na grzyby na teren rezerwatu, w końcu nie jest ogrodzony i coś mu się stanie, no to trudno. Także tutaj tak samo w lasach, jeżeli ktoś idzie ścieżkami, tam musimy zabezpieczać. No w każdym razie przy pomocy doktora Paruzela, przy pomocy Taxus Arbor, który bardzo nam piękne opracowanie zrobił, przygotowaliśmy uchwałę, złożyliśmy ją w połowie, nawet po połowie grudnia.
19 grudnia widzę.
Tak, w Urzędzie Miasta. Po ponad miesiącu dowiedzieliśmy się, że mamy bardzo ładną opinię RDOŚ-u, bardzo pozytywną. Mało tego, pozytywną opinię Lasów Państwowych, które tylko napisały, że chciałyby móc pozyskiwać z tych drzew nasiona. I koniec. A także uważają, że to wcale im to nie przeszkadza w ich działalności i tak dalej.
Jak to się wiatr zmienił nagle? Niesamowite.
Więc zmieniło się bardzo. Natomiast
Czyli mamy zielone światło, wolną autostradę do tego, żeby oznaczać te drzewa jako pomniki.
RDOŚ nam napisał rzeczywiście bardzo ładnie. Właśnie nie wiem, gdzie to jest, ale nie będę teraz, znajdę sobie między. Złożyliśmy to, wszystkie opinie zostały zebrane i tu niespodzianka. Przyszła też opinia od Jarosława Makowskiego. Tym razem to już nie był radny Makowski, który walczył o te drzewa, tylko Jarosław Makowski, wiceprezydent od sprawy zieleni w Katowicach.
No to entuzjastycznie pewnie podszedł do tematu.
No właśnie.
Przewodniczący Komisji Klimatu?
Jego odpowiedź jest identyczna jak sprzed 2 lat prezydenta Skiby, tylko jeszcze o jedną stronę dłuższa i jeszcze bardziej torpedująca naszą uchwałę.
No cóż mu się nagle nie podoba?
Że drogo, że nie ma sensu, że można wypracować jakieś inne, no to znowu taka kij i marchewka.
Mhm.
Opinia bardzo nieprzyjemna. No, sam fakt, że podsumowano, że każde drzewo trzeba by poddać bardzo szczegółowym i bardzo drogim badaniom.
Które zostały wykonane.
Część zostało wykonanych. No wiadomo, że przy tych traktach trzeba by tam zadbać, bo miasto przejęłoby tą odpowiedzialność z Lasów Państwowych, ale w środku lasu absolutnie nie. A tutaj policzono, że to by było 500 tysięcy za te badania, za wszystkie drzewa i tak dalej, czyli z grubą przesadą. Nawet wyliczono, że strasznie bolące jest, że 20 zł za jedną taką tabliczkę, która musi być na tym drzewie.
No. A myślałem, że miasto Katowice lubi tabliczki, a tu się okazuje, że nie wszystkie.
No, nie wszystkie okazuje się. Natomiast gmina Poręba uchwaliła 90 drzew pomnikowych w swoich lasach, jakoś nie zbiedniała.
A co prezydent Makowski proponuje w zamian tych pomników? Co on by tam chciał ustanowić?
Zawezwał nas na spotkanie i powiedział, że ma prośbę i propozycję. Prośbę, żebyśmy wycofali tą piękną uchwałę przez wszystkich chwaloną.
Poza nim.
Natomiast no, 2 lata temu również był za. W każdym razie, że on ma pomysł, żeby można było zawalczyć o rezerwat i jak my to wszystko przygotujemy, to on osobiście zawiezie w kwietniu, czyli w super epicentrum walki wyborczej, do Warszawy, do dyrektora Lasów Państwowych.
Tak. Ustanowienie rezerwatu trwa troszkę dłużej niż drzew pomnikowych i wydaje mi się, że w niczym nie przeszkadza. Przecież w rezerwatach mamy pomniki, nawet nieożywione i ożywione. To się nie kłóci.
Ja użyłam tego argumentu w naszej rozmowie, że co nam przeszkadza uchwalić tą uchwałę, ten projekt uchwały i spokojnie załatwiać rezerwat.
Mhm.
Jeżeli zostanie załatwiony, to absolutnie miasto zostanie z jakichkolwiek kosztów, pozbywa się wszelkich kosztów, ponieważ rezerwat mówi, że wchodzić do niego nie wolno, a jeżeli to już na własną odpowiedzialność.
Mhm. Tak.
Wobec czego bez dania racji wiceprezydent od Zieleni mówił, że jednak to nie ma sensu, bo jednak drogo, bo jednak zostańmy przy tym rezerwacie. Natomiast ja nie bardzo wierzę w tę obietnicę, bo myśmy już raz mieli obietnicę zespołu, który był tylko po to, żeby po prostu nie dopuścić. Ja osobiście nie rozumiem, dlaczego jest taka niechęć wobec tej uchwały.
Była chęć, jest niechęć. No to ja też tego nie rozumiem.
No więc nie wiadomo, może jakieś siły wyższe.
Może zrzućmy się na tabliczki jako mieszkańcy.
<laughs> Albo
Zrzutka.pl zrobimy po te 20 zł, każdy wpłaci, to uzbieramy na parę tysięcy tabliczek.
Może nawet Jarosław Makowski się dorzuci.
no też by mógł.
No przecież chciał.
No, w końcu sam bardzo jest wrażliwy na tym punkcie. Uchwalił sobie drzewo pomnikowe na Raciborskiej. Uchwalił.
Sobie, no nam uchwalił, przepraszam, ja też tam byłem, pamiętam, ty też tam byłaś.
No, nam. No, <laughs> no. No i nawet wieszał coś na drzewie, jak to tam było.
Tak, i ja go nawet mu pomagałem wejść na to drzewo.
No także znamy Jarka jako miłośnika przyrody, ale nie rozumiemy tej obstrukcji.
No my też nie. Nam bardzo zależy, żeby teraz 23 jest komisja klimatu, na której lutego o 11 w sali 4-5, tak dostaliśmy, nie wiem, czy to jest wspólna sala, w każdym razie na Młyńskiej 4.
23 lutego. Mhm.
Będzie tam, bardzo nam zależy, żeby jak najwięcej ludzi, którym zależy na tych właśnie bukach i na lasach młockowskich, żeby przyszli, żeby po prostu swoją samą obecnością dodali nam jeszcze, że tak powiem, siły i otuchy.
Mhm. Bo na taką komisję każdy może przyjść, prawda?
Każdy może. A 29 lutego również w tym samym budynku, czyli na Młyńskiej 4, jest posiedzenie sesji, także o 11. I też byłoby dobrze, żeby jak najwięcej osób przyszło i po prostu nas wspierało moralnie, bo będziemy o to walczyć. Liczymy na to, że radni Katowic rozumieją potrzeby właśnie utrzymania tych lasów, takich ekologicznych wokół Katowic, bo to jest cała otulina od południa, i że zagłosują właściwie, bo jak nie, no to niedługo są wybory, a my to będziemy pamiętać.
No, żyjemy w kraju, który ma bardzo dużą lesistość. Zazdrości nam cała Europa tych lasów. Większość z nich to są lasy gospodarcze oparte na sośnie, bory sosnowe, a takie jednostki jak właśnie buczyny są wyjątkowe i zachowanie olbrzymich buków, które... No, ta atmosfera w lesie bukowym jest wyjątkowa. To nie da się do niczego porównać.
No to jest tak jak z bajek braci Grimm.
Dokładnie, dokładnie. Takie, tylko czekasz, aż one zaczną się poruszać i albo nam pomagać, albo z nami walczyć, nie wiadomo.
Dokładnie, ale to jest tak, wytnie się takie drzewo, które rosło 200 lat albo 160 i ponieważ rębność takich drzew jest około 100 lat, to one już nigdy nie będą miały szansy, te nowe, wyrosnąć na takie. Przyszłe pokolenia już by nigdy w życiu nie zobaczyły, jak wygląda duży, potężny, dojrzały buk, bo to jeszcze nie jest koniec, one potrafią 500 lat żyć.
No właśnie.
A na tym miejscu, jeżeli się robi rębnię zupełną, najchętniej lasy państwowe, bo liściaste drzewa też sadzą, ale najchętniej sadzą sosnę, bo to szybko rośnie, bo to ma krótki 60 lat chyba wiek rębności i taka plantacja sosny daje szybko zysk, a jest tańsza.
No a taki pojedynczy, powalony przez wichurę, czy choroby, czy grzyby buk, to też nie jest tragedia, bo on odsłania światło dla tych wszystkich małych buczków, które tam wyrosły pod nim i tylko czekają na ten moment, aż...
Tak. I czasami one mają po 30 lat, a są takie maciupeńkie, że wyglądają jak świeżo wyrosłe.
No właśnie, czekają na śmierć dużego i wtedy dopiero mogą wzrastać.
I na tym dużym, powalonym rośnie mnóstwo różnych Tych grzybów, jakichś ukwiałów, jakichś porostów, owady, no tam po prostu mieści się całe życie, że tak powiem, cały ekosystem leśny.
Owady tam się mieszczą. Dokładnie. Dokładnie. Tak powstaje gleba, proszę Państwa, przez butwienie drewna. Najcenniejszy nasz materiał, dzięki któremu mamy rośliny, mamy jedzenie, mamy zwierzęta, wszystko mamy.
No więc my bardzo liczymy na to, że tak powiem, Urząd Miasta, Rada Miasta zrozumie, że to jest potrzebne. Mało tego, że zdanie mieszkańców też się liczy. No bo jeżeli tyle naszej pracy miałoby pójść na marne, że mielibyśmy sobie wycofać kolejny raz taki projekt, no to co to znaczy? Mamy się pobawić, a potem oddać zabawki, bo wystarczy.
Może wiesz, Grażyna, to chodzi o to, żeby nas zniechęcić, bo to zbieranie podpisów jest upierdliwe. Nie lubimy tego robić. To zajmuje dużo czasu.
Ale przede wszystkim ta praca nad tą uchwałą, w tym wypadku, bo są krótkie takie, że się tylko pisze tekst i oddaje miastu rozeznanie sprawy.
No, tak. Jedna strona, do widzenia.
A tutaj jest po prostu cała dokumentacja, to jest naprawdę dużo roboty.
No, masz coś jeszcze do dodania w tym temacie? Bo ja tylko apel.
No,
Szanowni Państwo, no, Komisja Klimatu, 23 luty, godzina 11, Młyńska 4. Zapraszamy i mam nadzieję, że do zobaczenia.
do zobaczenia.
Będziesz?
Ja oczywiście, że będę.
Ja również. Dzięki. Strasznie dużo się, proszę Państwa, wydarzyło w ostatnich dniach w sprawie buków i jesteśmy zmuszeni do dogrania suplementu.
No niestety.
Co zrobiłaś dzisiaj w Urzędzie Miasta?
Ach, dzisiaj złożyliśmy w zeszłym tygodniu przygotowywaną pieczołowicie odpowiedź na opinię wiceprezydenta Makowskiego, taką miażdżącą. I nasza odpowiedź jest równie miażdżąca i pokazująca prawdziwe fakty.
Chodzi o to, jakie są koszty prawdziwe wprowadzenia tej ochrony pomnikowej.
Jakie są koszty, jak Katowice wyglądają, jeżeli chodzi o w ogóle dbanie o zieleń i o ilość drzew pomnikowych, ile drzew się tak naprawdę bada, a konsultowaliśmy to z firmą, która na zlecenie Urzędu Miasta robi takie badania dla drzew pomnikowych. Jest tam badanych mniej więcej 10% takich drzew.
Czyli... Aha, czyli nie wszystkie, nie pół miliona, a 50 tysięcy by wyszło.
I tak. No i jeszcze mało tego, z tych 10% drzew, czyli u nas by było około 20, to jeszcze robi się dla 4-5 drzew badania, jeżeli są konieczne, tą metodą, taką drogą, która jest wymieniana jedną czy drugą. Natomiast nasze drzewa już są bezpłatnie przebadane przez firmę, która nam przygotowywała opracowanie dołączone do naszej uchwały.
Mhm. A tam jeszcze się nie zgadza chyba kwestie lokalizacyjne, z tego co wiem. Czy te rezerwaty, które planowaliście, są zgodne z tym, co zaproponowali na Młyńskiej?
Gdzie? A Wspominamy to, co się wczoraj wydarzyło.
No właśnie.
No więc niezupełnie. Są zaproponowane dwa takie tereny zespołu przyrodniczo-krajobrazowego przez Lasy Państwowe i wiceprezydenta Makowskiego. Jedno miejsce mniej więcej pokrywa się z tym takim największym skupiskiem mierzonych przez nas drzew, ale
Czyli to chodzi o ten obszar między hałdami, tak?
tak. A drugie jest zupełnie z czapy. W ogóle tam nie mierzyliśmy drzew. Ja tego terenu nie znam. No, mieszkańcy Murcek, którzy z nami współpracowali, na pewno wiedzą, o co chodzi. Natomiast wydaje mi się, że częściowo ten teren też obejmuje ściernisko, które zostało po rębni zupełnej, czyli w zasadzie, może się mylę, ale tak mi się wydaje, że częściowo już zachodzi, to jest tak zwana siągarnia, jest tam teren wycięty kompletnie, więc będziemy chyba ziemię i korzonki chronić.
No, ale będziemy chronić, prawda? I jaka to jest ochrona? Bo to zupełnie nowe standardy ochrony. Pojawiła się nam się kategoria drzew ekologicznych teraz w propozycji.
No tak, oprócz tych właśnie miejsc, tych
Pomników? Aha, tak.
zespołów, które to zespoły tak działają, że wystarczy się przejść czy przejechać do zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Źródła Kłodnicy i zobaczyć, jak są potraktowane w tym zespole drzewa, które zmieniły bardzo krajobraz, a jednak mimo wszystko są powycinane i to na potęgę.
No ale propozycja mówi o 20 pomnikach i 200 drzewach 30.
30 pomnikach, z tym, że 6 jest dołożonych specjalnie przez Lasy Państwowe, nie wiem jakich, czyli już mamy 24 z naszych drzew. Podejrzewam, że 6 dalszych to będą te kasztanowce w Murckach, czyli zostanie raptem 18 drzew. Jeszcze nie wiem, które to drzewa, bo nie zaproponowano konkretnie, nie pokazano nam.
Mhm.
Natomiast pozostałe drzewa z tych naszych 216, czyli prawie wszystkie, mają dostać literkę E na pniu, czyli będą to drzewa ekologiczne, tak zwane biocenotyczne i dzięki temu będą chronione. Tylko taka ochrona jest nic nie warta.
Czy na pewno?
Wyobraźcie sobie drzewo pomnikowe, które ktoś uszkadza, ścina i tak dalej. Na to są sądy, kary i to wysokie.
Mhm.
W przypadku takiego drzewa, jeżeli na przykład przypadkowo przy wycinaniu jakiegoś innego drzewa, bo ten zespół nie gwarantuje, że tam nie będzie w ogóle wchodził z pracami drwal.
A co gwarantuje? Tylko całkowite wycięcie, tak? Do zera?
Znaczy, tak, ponieważ jest to krajobrazowo-przyrodniczy zespół, to tak całkowicie do zera nie można jak zboże wyciąć, tak jak to się zdarza, czyli nie można zrobić rębni zupełnej, ale poza tym wszelkie przeczepienia, wszelkie wycinki mogą być prowadzone.
Ochronę przed tym.
Jeżeli w czasie tych wycinek zostanie uszkodzone to drzewo z napisem E, w jakikolwiek sposób, to już jest pretekst, że Lasy Państwowe go wytną i powiedzą, no nic, proszę Państwa, się nie stało, wycięliśmy, bo było uszkodzone i mamy prawo.
Co nam zrobicie?
Dokładnie.
No dobra, ale też taką narrację słyszę po stronie pomysłodawców tej nowej formy ochrony, że kiedyś były złe lasy państwowe, teraz są dobre lasy państwowe i teraz nikt nie będzie wycinał takich drzew.
Nie mieszajmy do tego polityki. To są takie nabożne życzenia. Oczywiście, że zmienił się dyrektor Lasów Państwowych, że zwalnia już tych niegrzecznych z poprzednich czasów nadleśniczych. Natomiast niczego to nie gwarantuje. Po pierwsze, w tej chwili jakieś umowy są podpisane, więc trzeba je zrealizować. Gdzieś te drzewa trzeba wycinać. Mało tego, polityka to jest polityka. Minie 5-6 lat i będzie inna władza.
A drzewo pomnikowe zostanie chronione.
I nie wiadomo. Dokładnie. Także my nie rezygnujemy z procedowania naszej uchwały, nie wycofujemy jej, mimo że nas wiceprezydent Makowski o to kiedyś poufnie prosił.
Mhm.
Na posiedzeniu Komisji Klimatu będziemy to procedować. Przypuszczalnie zetrą się za sobą dwie propozycje, czyli nasze drzewa pomnikowe i ostatni pomysł Lasów Państwowych i wiceprezydenta Makowskiego. Będziemy dyskutować. Potem jest 29 sesja i będą radni decydować, co z tym dalej.
Poprzedni film zakończyliśmy apelem o obecność na tych dwóch sesjach i Komisji, i Rady Miasta. Ponawiamy.
Dokładnie, 23 i 29, oba terminy o 11.
Coś jeszcze?
Na Młynarskiej 4. No wszystko, zobaczymy, sytuacja jest rozwojowa.
Do zobaczenia.